Pierwszy film z głosem. Tak, to jest mój głos. No to dobra. Teraz gramy i zgadujemy jakieś popularne postacie. Na przykład spróbujmy zgadnąć Kissy Missy z Poppy Playtime. Tak, nie, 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 w sumie, no nie pochodzi z Brawl Stars. Tak, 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 nie, nie, nie wiem. Jest różowa, tak. No dobra, chyba wiedział. No to zgadnijmy, nie wiem, jakiegoś youtubera. Na przykład Palion. Nie. Tak. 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 Nie. Palion youtuber, tak. Standard. Dobra, powrót. Jeszcze raz. Teraz sprób- spróbujmy zgadnąć Akinatora. Oj. Nie. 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 Nie wiem. No nie. Nie, bo jesteś dżinem. Nie. Tak. Nie. Nie. Tak. Nie wiem. W sumie. Nie. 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 Nie wiem. W sumie nie. Dobra, no to spróbujmy zgadnąć. Hmm. To był Palion, to teraz Fireouta. Tak. Tak, Fireout chyba nie nagrywał piosenek. Nie. Chyba tak. Tak. Nie. Tak. Nie wiem. Nie. No tak, pytałeś się. Fireout, youtuber. No tak. Więc to mój pierwszy filmik głosem.
Find your phone by Clap Finder.
Sorry, że byłem cicho. No, pa.